Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. W trójkącie prostokątnym przyprostokątne mają długość dwa i cztery, a jeden z kątów ostrych ma miarę alfa. Oblicz sinus alfa razy cosinus alfa. Narysujmy sobie najpierw trójkąt prostokątny. Niech to będzie jakiś taki trójkąt prostokątny, powiedzmy. Zobaczmy, wiemy, że przyprostokątne, czyli te, które leżą przy kącie prostym, mają długość odpowiednio dwie jednostki i cztery jednostki. No i jeden z kątów ostrych ma miarę alfa. Niech tutaj będzie kąt alfa. Naszym zadaniem jest obliczyć sinus alfa razy cosinus alfa. Co to jest na przykład sinus alfa dla takiego układu? Sinus alfa to jest to, co leży naprzeciwko alfa, czyli dwa, do tego, co leży naprzeciwko kąta prostego, czyli jakiegoś tutaj odcinka C. Czyli żeby policzyć sinus alfa, my musimy policzyć długość odcinka C. Jak to robić? Liczymy to z Pitagorasa, czyli piszemy sobie, że dwa do kwadratu, czyli to do kwadratu, plus cztery do kwadratu daje nam c do kwadratu. dwa do kwadratu to jest inaczej cztery. Dodać cztery do kwadratu to jest inaczej szesnaście. Równa się c do kwadratu to jest nasza niewiadoma, tak ją zostawiamy. cztery plus szesnaście to jest dwadzieścia i to jest nasze c kwadrat. Czyli c to jest pierwiastek z dwudziestu, ale zauważmy, że pierwiastek z dwudziestu to jest inaczej pierwiastek z czterech razy pięć. No i pierwiastek z czterech to jest dwa, a pierwiastek z pięciu zostawiamy, czyli nasze c to są dwa pierwiastki z pięciu. No i teraz sinus alfa w takim razie, sinus kąta alfa, to jest to, co stoi naprzeciwko alfa, czyli dwa, do tego, co stoi naprzeciwko kąta prostego, czyli do dwóch pierwiastków z pięciu. Cosinus alfa. Co to jest cosinus alfa? Cosinus alfa to jest to, co stoi obok kąta alfa, czyli cztery, do tego, co stoi naprzeciwko kąta prostego, czyli do dwóch pierwiastków z pięciu. No i teraz naszym zadaniem jest policzyć, ile to jest sinus alfa razy cosinus alfa. No to podstawiamy sobie, czyli dwa przez dwa pierwiastki z pięciu razy cztery przez dwa pierwiastki z pięciu. Ile to będzie? Może skróćmy, co się dwa da. Tutaj dwójka z dwójką się skraca, zostanie jeden, jeden. Tutaj czwórka z dwójką się skraca, tu zostanie dwa, tu zostanie jeden. No i co mamy? jeden razy dwa, czyli zostaje u góry dwa. A tutaj mamy pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu, czyli mamy pięć. Wychodzą nam dwie piąte. I to jest odpowiedź. Czyli odpowiedzią do zadania jest wartość dwie piąte.